Józef się obudził pomocy!
Ej, kurwa, no idioto! Dobra, jestem tam. Na trzeciego! Pojebał cię, pojebał cię, kurwa, pojebał cię! Młody, pomóż! Młody! Młody! Kurwa, młody!
No fajnie, że ludzie można odwiedzać. Czekaliście tu?
Czy nie chcesz?
Nie? Nie wiem, na pewno.
Zadbaliśmy, żebyś się w domu poczuł, nie chcesz?
Tak.
Nie. Siemano.
No dobra.
Siemano.
To spoko, siema.
Siemano.
Cześć.
Siema. Siema.
Bo tu jest światło lepsze, tak. Kto jest bardziej docięty? Masz takie wrażliwe sutki?
Siema, co tam?
Chciałem powiedzieć mamonowi, że komenda jest tam, koleżko. Co tam? Słucham? Słucham? Komenda jest tam, kolego.
Nie rozumiem.
Komenda jest na tą stronę, kolego.
Ale ja tam nie idę, spokojnie.
Nie? Dzisiaj nie?
Ale czemu to robisz?
No musi przyjść do
Ale nie, w sensie czemu to robisz?
Chciałem powiedzieć mamonowi.
No nie, ale po co coś do mamona?
Morins podarował 5 złotych. Mamon, pozdrowisz kolegę Tupsona, który oglądał Erla?
No to zajebiście. To idź proszę. Dobra. Dobra.
Czemu ty klękałaś?
Ty.
Jest to symbolicznie wpierdalać.
A to jest bez kości?
Co?
<laughs> A to ma kości.
No.
Weź chusteczkę, człowieku. Tu masz chusteczkę. Mama spierdolił całe z kością do gęby.
Dziękuję. Co to jest?
Co to jest?
Ziemniaka dali mamonowi.
Podobało ci się?
Podobało mi się. 30 zł.
Ale co, za buzię?
No.
A to było, tak?
No Tak.
30.
Nie widziałaś?
Nie, nie skupiałam się na tym.
Pączka krabowego i tego kurwa taka kiki kiki.
Taka kiki.
Bo krewetka. To teraz bez krewetki ci dam.
Ale mój też ma krewetka.
Smoking, smoking, smoking!
Bombka.
Szklana.
Za tak tanio?
Redakcja Twitch TV.
Proszę. Te bombki mają potencjał po to, żeby wrzucać do środka. Uważaj na stopy. Racu odejdź!
Polał. Ja pierdolę. O kurwa. Co jest? O kurwa, specjalny składnik? O kurwa.